Hej, nazywam się San i wracamy do Twierdzy Krzyżowiec dwa. Zagramy kolejne jeden versus jeden. No to gdzie ja wchodzę w szlak potyczek? Pojedyncza. Hiena. Kto jest kolejny? Szach.
Jakże to miłe.
No i zobaczmy, co to będzie z tym szachem. Wydaje mi się, że szach
Zbuduj skład, panie.
jest taką przeróbką sułtana. Taki miły władca z kiepską ekonomią, produkujący tylko arabskie jednostki.
Zbuduj spichlerz, panie.
Ale przekonamy się. Trochę mu się tak dokładniej przyjrzymy, bo sam jestem ciekaw.
Nie można tu tego zbudować. Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Mój panie? Natychmiast, panie.
Co on tam tworzy? Chaty drwala, spichlerz, mury. A na razie nie ma co oglądać. Tutaj zainwestuję już w kuszników, bo Szach lubi sobie zrobić taki najazd arabskich zbrojnych, a wiadomo, że kusznicy lepsi są przeciwko ciężko zbrojnym jednostkom.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Panie? Knechci, ruszajcie na mury!
O! Pierwszy atak. Pięciu łuczników arabskich.
Mój panie? Zewrzeć szyki.
I jeden zbrojny.
Natychmiast, panie.
Wiadomość od szacha.
Jesteśmy niepowstrzymani, jak delikatny pustynny wiatr.
Stworzył nawet katapultę.
Na pewno, panie? Nie wiem, jak to zrobić.
No i właśnie trochę to trwa, zanim łucznicy zabiją takiego zbrojnego.
Gotowi. Knechci, naprzód! Mój panie? Wyruszamy, ruszamy, panie.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę. W skarbcu jest teraz bardzo spokojnie, panie.
Ojeju. Taka bieda. No jak wygląda jego zamek? No, dwie bramy, trochę muru. Na razie żadnych... O, jest pierwsza wieża. Żelaza nie wydobywa.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Dwa kamieniołomy zrobił. Jakieś chaty. O, kolejna. Co oni tam jedzą? Głównie ser. W sumie sam ser. Jak na razie. Owczarnia? Nie wiem, do czego to jest. Chyba tylko u Arabów. Cholera wie.
Brakuje broni, panie.
Rozkazy, panie. Formować kolumnę. Włócznie naprzód.
Jak widać, nie atakuje tak często jak na przykład szczur.
Łucznicy, napiąć łuki!
Chociaż, jak widać, robi jakieś barykady plus te osłony dla łuczników. Bardzo fajnie.
Brakuje broni, panie.
Mój panie? Wyruszamy.
Brakuje chłopów, panie.
Na twe rozkazy, panie! Wyruszamy!
Hmm. O, idzie.
Oddziały szacha atakują.
Znowu tylko pięciu łuczników? Nie, tym razem trochę więcej.
Rozkazy?
Jesteś najwspanialszym władcą!
Ludzie mają dobry nastrój.
Wiadomość od szacha.
Żołnierze wyglądają wspaniale w swoich mundurach. Naprawdę musimy walczyć?
Jesteśmy atakowani.
Jeden zbrojny, katapulta, kilku łuczników.
Żaden problem, panie. Tak jest, panie. Natychmiast, panie.
Niezbyt imponujące, ale lepiej niż szczur. Gdybym miał mur i tylko czekał, to mógłby go
Brakuje chłopów, panie.
Tak, panie?
uszkodzić. Ale niestety nie stawiam nawet muru, bo nie jest potrzebny, żeby się przed nim bronić.
Racja jest po naszej stronie.
Trochę to smutne.
Na ramię broń!
Ale...
Wiadomość od szacha.
Ta wojna to dla mnie istne utrapienie.
Ale to w końcu jeden ze słabszych komputerów. O, wybudował kolejny kamieniołom. Tutaj ma ten obóz najemników. No i więcej tych owczarni i krów. Na tym polega jego gospodarka. Kolejni łucznicy.
Nie ma spichlerza.
O,
Do przodu!
ja tu sobie oglądam
Mamy rozkazy.
jego zamek,
Nikt nie odbierze nam flagi!
a on mi łucznikami rozwalił farmę. I spichlerz.
Podążajcie za sztandarem!
Ale cwaniak. Chyba go nie doceniłem. Tędy przylazł. No. Może jednak ten mur będzie użyteczny. Ale fajnie schody postawiłem.
Wiadomość od szacha.
Żołnierze wyglądają wspaniale w swoich mundurach. Naprawdę musimy walczyć?
Baczność! Wolny krok! Atak na widok wroga!
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Jesteśmy gotowi!
Niech sobie tu siedzą na wszelki wypadek.
Gotowi, ser! Gotowi.
Wiadomość od szacha.
Nie rozumiem tego, doprawdy.
Zwyciężymy!
Panie!
O, idą arabscy zbrojni. Zobaczymy, jak się sprawią kusznicy. No całkiem nieźle. Szybko ich eliminują. Gdzieś mi kamieniołom zniknął.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Chyba też go wykończyli. To samo z kopalnią żelaza? No ładnie. Nawet nie wiem, kiedy to zrobił. Tak, drewna też nie dostanę, jak nie mam tych chat. Kurczę. Zniszczył moje wszystkie budynki gospodarcze.
Za mało złota.
Ojeju.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Wiadomość od szacha.
Oj, w twoim zamku nie pachnie najlepiej. Chyba trzeba go zburzyć.
No, co za drań.
Baczność! Walka na śmierć! Odwagi!
Idźcie ich tam wybić.
Racja jest po naszej stronie.
Brakuje broni, panie.
Panie? Tak jest, panie.
Znowu mi te kamieniołomy skasował. Nie ma serca, no.
Zwyciężymy!
Brakuje chłopów, panie.
Co tam?
Oddziały szacha atakują.
Racja jest po naszej stronie.
Czuję się lekko przyparty do muru.
Jesteśmy atakowani.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Ach, cholera, zniszczył mi warsztaty do produkcji broni, a ja tu siedzę i się zastanawiam, czemu nie mogę niczego wyrekrutować.
Brakuje rekrutów, panie.
Jasna cholera.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Jak widać, może być upierdliwy. Muszę przerzucić tych łuczników.
Nasz cel, panie? Na pozycję!
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Nawet od niego jestem już gorszy, to w ogóle horror.
Wiadomość od szacha.
Niech w ten piękny poranek sprzyjają nam duchy pustyni.
O, katapulta.
Na ramię broń!
Brakuje rekrutów, panie.
Biedni łucznicy.
Tak, panie. Nie możemy, panie.
Nie mogą zejść z muru.
Łucznicy, gotujcie się!
Fajne bugi.
Nasze łuki zaśpiewają!
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
O Jezu.
Wiadomość od szacha.
Ta wojna to dla mnie istne utrapienie.
Potrzeba nam więcej drewna.
Brakuje chłopów, panie.
Jesteśmy gotowi!
Już prawie mi całą armię wytłukł, a ci dalej nie mogą...
Tak, panie. Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
A nie, już mogą zejść. Więc jest okej. Nauczyli się schodzić po schodach.
Brakuje broni, panie.
Gratulacje.
Potrzeba nam więcej drewna.
Wszystkiego nam potrzeba, ale nic nie ma.
Brakuje broni, panie.
Łucznicy, gotujcie się!
Gotowi, panie!
O, tu już kolejni idą.
Panie?
A jednak kilku tych kuszników przeżyło jakoś.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
No więcej już chyba ten szach nie zbuduje. Tak wygląda cała jego gospodarka na maksymalnym poziomie. Jeszcze smołę wydobywa. Chwilę się pobronimy i ruszamy na niego.
Na pozycję!
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Wiadomość od szacha.
Oj, w twoim zamku nie pachnie najlepiej. Chyba trzeba go zburzyć.
No, zbudowanie wieży ułatwia wszystko. A gdzie się pchacie? Nie ma przejścia. Trochę źle ustawił tę katapultę. No cóż, nie mój problem. Nie nasz.
Brakuje broni, panie.
Co cię niepokoi?
Jesteśmy atakowani.
Nieważne co robię, i tak są problemy z tym jedzeniem cholernym.
Nie można tu tego zbudować.
Wiadomość od szacha.
Nie rozumiem tego, doprawdy.
Jest po prostu horror wykarmić tych ludzi.
Nasz spichlerz jest pusty, panie. Brakuje rekrutów, panie.
Ustawiłem połowę racji, żeby jakoś nazbierali tego jedzenia. Kto by pomyślał, że tak utrudni życie ten szach.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Ale się go za chwilę pozbędziemy i zakończymy to.
Brakuje broni, panie.
Dobrze.
Oddziały szacha atakują.
Za mało dóbr.
Aż mi szkoda tych łuczników. Zabici zanim w ogóle podeszli.
Wiadomość od szacha.
Żołnierze wyglądają wspaniale w swoich mundurach. Naprawdę musimy walczyć?
Pięknie leżą na pustyni.
Gotowi, panie.
Brakuje chłopów, panie.
Na rozkaz.
Milordzie?
Przydałoby się zrobić trochę ciężko zbrojnych jednostek. Miecze i zbroje. Okej, teraz wystarczy czekać. No i trochę długi ten odcinek, ale
Brakuje broni, panie.
Z życiem, pikinierzy!
nie spodziewałem się, że mi zniszczy całą gospodarkę.
Brakuje rekrutów, panie.
Panie? Twoje rozkazy, panie!
Hmm, tutaj są jakieś statystyki.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Kasy nie ma, jednostek ma prawie tyle co my. Ale wystarczy spojrzeć na potęgę i porównać. Bo już mogę ustawić normalne racje, skoro jest prawie siedemset jabłek.
Brakuje broni, panie. Brakuje rekrutów, panie.
Czego sobie życzysz, panie? Nowe rozkazy, panie?
O, kolejny atak zbrojnych. Ale nie są wyzwaniem dla kuszników. No dobra.
Brakuje broni, panie.
Jeszcze oni, możemy iść.
Brakuje chłopów, panie.
Na szybko trochę złota zarobimy.
Za mało dóbr. Brakuje rekrutów, panie.
I ruszajmy na szacha.
Żołnierze! Do broni!
Wiadomość od szacha.
Pono-
Zniszczcie ich swoją przerażającą bronią, moi szlachetni żołnierze.
O, teraz zrobił katapulty, jak wysłałem jednostki.
Gotowi!
Już, pani!
Kiepski pomysł.
Do szeregu!
Jesteś najwspanialszym władcą!
Hmm.
Wiadomość od szacha.
Tutaj jest warsztat oblężniczy.
W raju pada deszcz i mokną mi stopy.
Chętni do pracy.
Gotowi, by służyć!
Czekać na sygnał.
Trzeba zająć się upierzeniem pawia! Natychmiast!
No i to już koniec.
Jesteśmy atakowani.
Nieważne jakie zamki robią, tak upadną pod atakiem kilku katapult.
Ładujemy! Ładujemy!
O nie! Nie niszczcie mojego pięknego zamku!
Będziemy mężnie walczyć!
Daj nam zadanie.
Czego sobie życzysz, panie?
Do dyspozycji.
Cóż za katastrofa!
Ładujemy!
Dobyć sztyletu!
Ładujemy!
Jaki jest plan?
Niestety katapulty nie sprawdzają się w ogóle przeciwko jednostkom.
Gotowi do walki!
Już, panie!
Panie? Ładujemy!
Gotowi!
Dobyć sztyletu!
Gotowi do walki!
Wrzucę ich na wieżę.
Sztyletu!
Będziemy mężnie walczyć!
Jazda na mury!
Gdzie ten szach? Jakoś dziwnie stoi, co nie można go ruszyć?
Do broni!
Nie, można. Jakoś dziwnie to wyglądało. Za chwilę zginie. Don John.
Wiadomość od szacha.
Umarł.
O, chyba szkoda umierać.
Tworzyć kolumnę! Za jego wysokość!
Zwyciężyliśmy, panie.
No i to tyle, jeżeli chodzi o szacha.
Cóż może być mądrzejsze od trójnogiego wielbłąda?
Przejrzyjmy statystyki.
Odpowiedz, jeśli zdołasz.
Zebrał sporo złota i innych zasobów, ale źle nimi dysponował. No dobrze, to już wszystko. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, hej i zapraszam do kolejnych odcinków.